Pomyślcie sobie o małej wiosce. Może wasza babcia, dziadek na takiej mieszkają. A teraz pomyślcie o tym, że najbliższy sklep jest oddalony o sześć i dziewięć kilometrów od was. Siedzicie na totalnym wypizdowiu, bus powrotny jest za pięć godzin, a wokół nic nie ma. Podsumowując, dzisiaj odwiedzimy <laughs> wytwórnię piw, która została opuszczona yy, wie kiedy, ale miała swojego czasu najlepsze browary.
W regionie.
Ten browar to już upadający, była studnia to tam nakryta. Z tej wody ze studni to robili kiedyś piwo w latach pięćdziesiątych.
I dom rodzinny, który został opuszczony przez kilka rodzin z rzędu.
Tutaj tak samo, to, to mieszkała jedna taka rodzinka, że zdemolowała to wszystko.
A jak chcesz iść na jakieś zakupy?
No.
To idź.
To idę.
No jednak.
Co to za dupie je...
Gdzie my jesteśmy? Wy typy. Ty masz kordy tam tego czegoś, czy nie?
Chłopie, to jak przybliżysz, to jest pierwsza rzecz, która się wyświetla. To jest to. To to? Kurwa! siedemnaście jeden, no.
Ja je... Co kurwa to jest to? I mamy o siedemnastej, co my tu będziemy robić? A tu nawet nie ma gdzie iść. Mam, masz domy, nic więcej.
Może tam ciekawe, czy da się na samą górę tego wejść. Ej, a, czyli to ten budynek to tutaj widać też to, tak?
Oby.
To on do tego należy.
Nawet meneli nie ma, bo to jest kurwa taka wioska, że nawet menel by nie, nie siedział.
To jest taki zamek zniszczony. Wow, jaka dziura, ty.
O, tu można wejść.
Co jest? Ej, no, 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 co się zapadło to.
Jak tam, jak tam dojść teraz?
Wow, tutaj, <laughs> żeby przejść, to tutaj jest dziura totalnie. A... O chłopie.
Wiesz, to jak coś zatrzęsie.
Ja bym spróbował.
Poczekaj.
Nie no, wejdziesz raczej.
To na
Jest to, a pode mną coś jest, jak spadnę?
Ej, <laughs> liście są.
Nie.
Ty, patrz to.
O cię ch...
Co to jest?
Strzeli.
Tu woda jest. Dajcie snapa nagrać.
Tu żywca robili.
Wyobraźcie sobie, że kilka lat temu tu robiło się piwo dla waszego starego.
O kurde, coś kapie.
O, <laughs> kapie.
Ja, Edek, daj jakiś druta.
Dobra.
Dawaj, zaraz zrobimy jakiegoś.
Nie.
No co ty mi kurwa dajesz?
Masz kija.
Jak ja mam tym piwo kręcić? O nie, ej, to jest jakieś szklane. To jest szkło pod tym. To jest roz... szkło. To to dosyć czysta jest.
Ale tutaj, znaczy tutaj nie ma, tutaj nic nie ma. Jakby, co ty mówiłeś, że to jest coś? Że tutaj nie ma wody? To, to jest szkło?
No to sobie podotykaj. To jest szkło.
Gdzie, kur...
O tu dotknij.
Tu.
A, że pod spodem, tak?
No, to jest szkło.
Wow, ej, ty, patrz tutaj jaka...
Wygląda jak lód bardziej.
No, no to jest, no ja myślę, że to jest lód właśnie, nie szkło.
Slime.
O, są schody na górę, a czy one są stabilne?
No jak to jest stabilne, no to...
O kur... tutaj strasznie. Rury, weź przesuń. O, patrz, a jaki tu dach się utrzymał. Kur...
O kur...
Co? Ty chciałeś...
Uuu, ja tu zaskoczyć chciałem już. Ale gdzie po takich schodach wszyscy naraz, no tak.
Nie ma wyżej nic. A jeszcze wyżej jest wejście. Ty, tutaj jest taki dach, co był tam. W sensie tu jest podłoga, która była tam dachem i ona jest kurwa, prześwituje przez nią. Patrz, widzisz?
Faktycznie.
Nie wiem, tutaj się nie wchodzi.
Tutaj nie wchodzimy.
Jezu, kurwa, te dziury zajebane. Ja się zesrałem.
O, co to jest? Tu jest jakiś rondel.
Halo! Tu jestem.
Hej! Wow, ej, tu jest dzwon jakiś, czy co to kurwa jest?
O! Bez kitu dzwonnik z Notre Dame. Hej.
Wow, tutaj tak się, no, tu się, to jakby, tak jak trampolina jest. Okej, tu jest ten rondel duży, a tu jest ten czubek sam. Okej, jakbyśmy, czekaj, jakbyśmy wbili z tamtej strony, żeby wejść tu na górę.
Nie wiem.
Jak ty kur... chcesz tu wejść na górę?
A nie da się wyżej wejść.
Może tędy jakoś.
Jakoś się musi dać.
A może z drugiej strony jakoś. Ale tutaj tak naprawdę jak tutaj byśmy poszli, tej trawce tutaj jest, tej wysepce, to tam naprawdę nic nie ma. To jest taka wyspa po prostu. No wyspa.
No fajne.
A to jest...
No kurwa, nie wiem, czy to jest tak specjalnie zrobiono, co tu chodzi. To jest jakichś złych pracowników stąd zrzucali?
To, ale to pewnie była winda taka.
Jaka winda, to jest za ma...
No taka na sznurku, Boże.
A, się prosi, żeby k***a skoczyć.
Nic. Co skacz?
No wchodź, Edek. Dopingujemy.
No masz rękawiczki. To je załóż, kur...
Mogę ci je pożyczyć.
O, dobra, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
To mi je podaj. Teraz wejdź pod tym i na tym wyżej stań.
No to.
No tak, tylko się musisz pod tym się schylić i przejść pod to. Niech nagrywają, jak się sp***i, to wiosy będą. O kur... O ja!
Oho.
Tutaj co jest pod tym? Jak bardzo jest to stabilne?
No nie stawaj na tym, stawaj na tych... E...
Co?
O, wszedł.
A są schody w dół. Patrzcie, jak to wygląda. Tutaj jest...
Ale dobra, daj nam tam wejść!
Czekajcie, a ja, a ja nie mogę tu stanąć, tak?
Nie kuś losu lepiej.
A zobaczmy. O.
No. Ja pierdolę, to gruba cegła poszła. Jakbyś w łeb dostał, to nie wiem, czy byś się pozbierał.
A my chcieliśmy stamtąd przejść tu właśnie. Ale zajęło foto.
Na chuj te rękawiczki, jak one nic nie dają. Lepszy feeling. Ej, patrzcie, głowa lalki.
Ale szarpie.
Szarpię swoją starą. Patrz, to kurwa jest odchylone. O tyle.
Ale to się, no, rusza się, kurwa.
A co się złapać?
Za chuja.
Oj, nie wiem, czy Edek za cegły się opłaca łapać, kurwa. Tam jest taka jedna wyboista, lepiej za nią się nie łap. Aha, dobra, to jest to zejście w dół. A wygląda tak jak jakiś, kurwa, górnik. <laughs> Kurwa, jak ty chaotycznie chodzisz.
No bo kurwa się...
W spokoju, kurwa, trochę.
Dobra. Chodzenie jako ostatni jest takie, że zawsze podjudzasz tego drugiego.
My badamy, a ty kurwa na chillu. Patrzcie, no nie da się, my byliśmy tam, ale żeby wejść na górę, spokojnie wchodź, bo ty kurwa chaotycznie tak chodzisz, że kurwa...
Bo ja się nie p***ole, ale się ujebałem. Zajebiście.
Trzeba się pnąć łapać. O kurwa, ale jesteś ujebany.
Gdzie?
W piździe, dawaj, idź.
Ja pi...
No ja tutaj nie widzę, to jest tak ciemno, że tutaj nie widać, co tam jest. Okej, tutaj jest jakieś machiny.
Co to kurwa leci?
Cegły.
A, a my przechodziliśmy tędy. To o chłopie, te cegły wyglądają, jakby miały zaraz na mnie spaść. Ale to już leci para z ust. Siemano!
No, już szedł, dobra.
Tu jest jakaś brama. Chłopie, to jest jak w zamkach są drzwi, nie?
Oh fuck!
No jak to jest jak brama. A nie, tu tam dalej, to jest korytarz, ty, to nie jest brama. Aha, tutaj, aha, tutaj, tutaj jest, tutaj nic nie ma. Ale to wygląda. Armata tutaj jest. O, ale to fajnie wygląda. Patrz, tam jest jakieś koła.
I patrz, skończyły im się cegły, to budowali kamieniami.
Patrz, a przez tą belkę przejść, co tu jest.
No, próbuj szczęścia.
Albo by się połamała, albo by się zsunęła.
Ej, to nieźle wygląda.
Ja pierdolę.
Co?
Ja się jakbym przejebany był na to.
No jakim ona kurwa tempem żółwim idzie.
Patrzę się na nas? Nie, to wchodzimy. <laughs> Noclegi, noclegi pisiuk. Kurczę. Ej, to, patrzcie, to jest jakieś... A jeśli coś tu mieszka?
No dobra, nie wychodzimy.
To jest lodówka, chłopi. Możliwe, że ktoś tu mieszka.
To nikt właśnie nie remontuje, bo za dużo spadkobierców jest. No między innymi ja, moja rodzina jest spadkobiercą, znaczy mąż. To byście wiedzieli, że tego ani nikt nie sprzeda, ani nikt nie tego, bo są spadkobiercy. Któryś ze spadkobierców jak to wyremontuje, bo to należy pod ochronę. Za dwa miliony jakby było, to może by zrobił coś z tego. Jak jest nieodpowiedni ludzie, to tylko niszczyć, a nie budować, tak jak i w naszym całym kraju. Tylko niszczyć, oddać wszystko dla Niemców, dla Belgów, a co nasze, tylko wojować. Kody różne. Co ten się... Ja odważnie mówię. Rodzice mnie przekazali, jak ruskie się znęcali na nas, jak ka- o Katyniu. Tylko to kiedyś nie można było mówić, bo komuna rządziła. Ale ja wszystko wiem. Ja dla wnuczków nawet, który ma trzynaście lat, przekazuję już. I to na piśmie, bo internet to można wyłączyć i nikt nic nie wie. Pomiędzy wrogami mieszkamy. Niemcy i, i ruskie to są wrogowie. Ten, ten co w Warszawie rządzi prezydent, co on jest? Ko- takowie pan. Kopa dać i koniec.
Pani na kogo głosuje?
Na, cały czas na partię prawicową. Mam swoich kandydatów. On tanio naprawia i bardzo sympatyczny chłopak, chłopak młody, no dwadzieścia kilka lat. Powiedział mi trzynaście złotych, ja nawet nie targowała się. A ja wyciągam piętnaście, on mówi nie potrzeba. Nie, mówię, proszę pana, spojrzy pan mi w oczy, niech pan się nie dołuje. Bierze i nie pyta. COVID jednak istnieje. I jak ja się dowiedziałam, panowie, że jeden procent podatku, to jak ktoś nie wskaże na co, nie wypełni takiego druku, to oni nawet na... E, A wie pan, co to jest? Na tych ludzi cho... Ja to nazywam cho... Bo ktoś coś, to jest genetycznie już coś nie tak. No bo jak może facet z facetem żyć? No, no niech tak pomyślcie, to, to jest normalnie zwyczajnie głupie. No. A to jest właśnie przez te głupoty. A niektórzy może i nie mają, ale jak z modu weźmie na użyje, no to później ma to w głowie przewrót.
No wszystko nagrałem, tylko pod koniec, bo tutaj się aparat rozładował.
Ogólnie to zaczepiła nas pani, bo my weszliśmy do tego domu, ona mówi, że tam jakiejś jej rodziny, coś takiego. Zaczęło się od rodziny, skończyło się o tym, że Ona tak zjeb... Ona kończyła temat i od razu nowy zaczynała. To było ciężkie, widzowie, to było najcięższe chyba przeżycie w życiu. Nie, mój telefon!
Nie nagrałeś tego?
No nie, bo się wjechał we mnie!
Ja biegnę, no i tak otrzymam parasol. Nie widzę, jak gdzie biegnę. On się zatrzymuje i mu między nogi kur...
I telefon wypadł!
pada.
Telefon mi wypadł z kieszeni, chciałem zawrócić po niego. Kto kurwa biegnie tak z parasolem? Ty na wojnie jesteś jakiś?
Co, idziemy do tej chaty Hagrida. No dobra, czyli jakie są wnioski? Mamy bus za go dwie godziny i musimy, a go, jak ten bus tak kurwa trzęsie, że... Patrz, tutaj mają popielniczkę, to ktoś przychodzi, to wbijaj.
A tu jest mało miejsca strasznie. Mam tu wchodzić naprawdę?
Przez szparę?
Czy ja się tu zmieszczę?
Co? Pomknął. Da, da się dalej iść, czy nie? Ale sufit jest. Wow. Ale żyrandol, ty.
Twoja stara do chrztu idzie do komunii.
Wytyfy, o lustro.
Patrz, jest, jest tryb.
Da się wejść?
Jest schody są.
O chłopie. Wow, wejście na balkon.
Weź mnie kurwa nie zamykaj tu.
Co ty gadasz, telewizor? O. To jest najwyższy punkt, jaki możemy, wy, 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 w jaki możemy wejść na tym browarze. I to w sumie ładnie wygląda. Kurwa.
Pięknie, w dziesiątkę!
Wow, dacia.
Ale dobił kurwę!